Czego to się nie robi dla swoich dzieci? Moja córka ostatnio zaczęła oglądać serial z Soniciem na Netflix, chyba o podtytule Boom. Jest całkiem niezły jak na animację dla najmłodszych, kilka razy nawet się uśmiechnąłem z żartów w nim. Pomyślałem więc, że następnym razem, gdy będziemy w coś grać na konsoli, włączę jej Team Sonic Racing, które wleciało do oferty PlayStation Plus jakiś czas temu. Spodobało jej się na tyle, że postanowiłem pierwszy raz od premiery Tearaway kupić coś na P S Vita, którą córka uwielbia, moja krew. Dokładnie tytuł, który miałem na swojej liście od dosyć dawna, a więc Sonic and All Stars Racing Transformed, poprzednika wyżej wymienionego tytułu z Plusa. Córce niesamowicie się spodobała przenośna wersja i zamiany w inne pojazdy w trakcie wyścigów, jednak słaby początkowo zestaw postaci ją smucił. Założyłem zatem pelerynę Super Taty i wziąłem się za kampanię dla jednego gracza, aby odblokować córeczce pozostałych zawodników gry. Wyróżnienie Ojca Roku dwa tysiące dwudziestego drugiego mam już w kieszeni. Wracając jednak do Sonika, to muszę też przyznać, że nie jestem fanem Niebieskiego Jeża. Próbowałem kilka razy grać w tytuły z jego udziałem i zupełnie nie rozumiem, w czym miałaby leżeć ich atrakcyjność. Sega to również marka, której gry raczej mnie specjalnie nie fascynowały. Z kilkoma może wyjątkami, jak Jet Set Radio czy seria Yakuza. Z tym mindsetem siadałem zatem do ciekawie zapowiadających się wyścigów, licząc na to, że jeż za czterema kółkami spodoba mi się bardziej, aniżeli gdy zasuwa na nogach. Z tej strony Germanos, kanał Raczej Konsolowo i dziś chciałem was zaprosić na wideo recenzję Sonic and All Stars Racing Transformed na P S Vita. Pierwsze, co oczywiście rzuciło mi się w oczy, to jakość oprawy na przenośnej konsoli Sony, która oczywiście różni się od tej ze znacznie późniejszego tytułu na P S cztery, ale mimo wszystko robiła niezłe wrażenie. Trasy są zbudowane wokół produkcji marki Sega, od tych nawiązujących do tytułowego Sonika, po lokacje przejawiające światy z Jet Set Radio, Skies of Arcadia, Afterburner, Crazy Taxi, Space Channel pięć czy House of the Dead i masę innych, których niespecjalnie kojarzę. Jak mówiłem, nie jestem raczej fanem Segi. Jasne, że taki Wipeout dwa tysiące czterdzieści osiem wygląda ładniej, jednak tutaj istotne jest zamieszanie, jakie dzieje się na torach. Najlepszym przykładem tego jest chyba tor w lokacji Skies of Arcadia, który z okrążenia na okrążenie staje się bardziej zniszczony, aż finalnie zmienia się w tor w przestworzach. Pojawiają się niestety chrupnięcia przy naprawdę ostrych efektach wizualnych, Jednak to raczej okazjonalne sytuacje, aniżeli reguła w działaniu gry. Tory są kolorowe, zawiłe, niejednokrotnie przyjdzie nam jechać po ścianie budynku czy suficie sali zamkowej. Od tej strony mocno przypomina mi to ostatnie Mario Kart. Wraz z tematyką gier przychodzi muzyka. Motyw każdej z tras skojarzony jest pod produkcją Segi, do której trasa nawiązuje, więc i tutaj różnorodność jest duża. I nawet osoba tak obojętna wobec Segi rozpoznaje charakterystyczne nuty. Od strony rozgrywki produkcja jest gdzieś pomiędzy Mario Kart a Crash Team Racing. Już tłumaczę, jak to rozumiem. Mario Kart nastawione jest bardziej na chaos dziejący się na torach, skróty oraz bardzo duże znaczenie w rozgrywce mają te znajdywane power-upy. Tak, wiem, że kompetytywna scena napinaczy w Mario Kart właśnie się zdenerwowała, ale trudno, handlujcie z tym, takie jest moje zdanie. Crash Team Racing jest natomiast cholernie skillowy. Osoba ogarniająca jazdę w C T R, nawet bez korzystania z przedmiotów oraz nielicznych skrótów, jest w stanie zdominować wyścig. Oba podejścia wymuszają na grze rozwiązania pasujące do rozgrywki, jak na przykład kształt tras. Sonic and All-Stars Racing Transformed jest połączeniem obu światów. Z jednej strony mamy totalnie szalone tory oraz scenariusze, w których to chwilkę przed metą dostajemy po ryju takimi power-upami, że lądujemy na ostatnim miejscu. Jednocześnie, jeśli w trakcie wyścigu mamy pecha co do losowanych rzeczy, czy też przeciwnicy trafią w nas o jeden raz za dużo, to możemy gwarantowanie zapomnieć o wygranej. Z drugiej strony w grze działa system driftowania, który opiera się na kontrolowaniu poślizgu, ładowania nim dopalacza oraz wykorzystywania go w kluczowych miejscach trasy. Także w powietrzu robimy triki, które przy prawidłowym lądowaniu dadzą nam dodatkowe przyspieszenie. Im bardziej skomplikowana kombinacja trików, tym większy boost. Wiąże się to zarówno z plusami, jak i minusami każdego z podejść, albowiem żadne nie jest rozwiązaniem idealnym oraz posiada grono swoich zwolenników i antyfanów. Postacie w grze można ulepszać poprzez zdobywane nimi punkty doświadczenia i odblokowywanie tak zwanych modów. Każda postać posiada sześć statystyk, od prędkości maksymalnej i przyspieszenia, po efektywność boostu czy sterowność. Modyfikatory zaś potrafią nieco poprawić jedną ze statystyk kosztem innej. Nie mamy pełnej możliwości wpływu na to, które statystyki zmienia modyfikator, ale i tak jest to bardzo fajny pomysł, jeśli na przykład nasza ulubiona postać nie domaga w jakimś aspekcie. Nie są to natomiast jedyne transformacje, jakie gra ma dla swoich bohaterów w zanadrzu. W trakcie pokonywania tras wyścigowych na torze rozmieszczone są bramy oddzielające ich segmenty. Po przejechaniu przez takową nasz pojazd zmienia się w motorówkę, samolot lub wraca do postaci samochodu. Wszystko zależnie od tego, jaki kolejny sektor trasy przyjdzie nam pokonać. Możemy ścigać się po pasie startowym lotniskowca, aby za chwilę z niego zjechać i zmienić się w samolot, pokonując część trasy będącej torem powietrznym. Wracamy znów na lotniskowiec, który tym razem kończy się lądowaniem na wodzie oraz zmianą w motorówkę. Każdy z pojazdów prowadzi się odmiennie, więc przyjdzie nam opanować każdy z trzech rodzajów sterowania. Co ciekawe, zarówno samoloty, jak i motorówki driftują.
Każdy z pojazdów oczywiście na swój własny sposób, ale początkowo mnie to rozbawiło. Bardzo fajny pomysł z tymi zmianami w trakcie wyścigu, co pozwala również na niezwykłe wydarzenia w trakcie ścigania się. Nie jest to poziom MotorStorm Apocalypse, ale zdarzają się trasy, w których każde kolejne okrążenie ma miejsce na odmienionej trasie. To znów spodoba się miłośnikom akcji i szukającym chaosu na trasach, nieco mniej pewnie perfekcjonistom i miłośnikom urywania sekund na okrążeniach. Przeciwnicy mają również całkiem niezłe A I. Zdarza im się popełniać błędy, ale na ogół są zabójczy na trasach. Potrafią celnie rzucać przedmiotami do przodu i tyłu, a przewagę nad nimi zyskujemy poprzez opanowanie poślizgów i trików przy wyskokach. Kampanię pokonywałem na poziomie hard i było całkiem trudno, choć walka z przeciwnikami o pierwsze miejsce na mecie to nie jedyne, co na nas czeka w grze. Przechodzimy do kolejnego sporego atutu wyścigów z Soniciem – różnorodność trybów zabawy. W menu głównym znajdziemy klasyczny zestaw głównych trybów gry. Kariera, Grand Prix, będąca serią pojedynczych wyścigów z punktacją, wyścigi pojedyncze, te na czas oraz zmagania online. Kampania zbudowana jest z pięciu map, po których poruszamy się, odblokowując kolejne zawody za zdobyte gwiazdki. Gwiazdki zdobywamy za wygrywanie wydarzeń na mapie, a im na wyższym poziomie trudności się ścigamy, tym więcej ich otrzymamy za wygraną. Na mapie znajdują się również pola odblokowań nowych bohaterów czy tras, które również uruchamiają się dopiero po zebraniu o konkretnej liczby gwiazdek. Czasem pojawiają się rozgałęzienia, więc niekoniecznie musimy wygrać wszystkie zawody w mapie, aby awansować do kolejnej. Możemy również się w nich cofać po zdobyciu większej liczby gwiazdek na późniejszych etapach kampanii. System pozostawia dużo możliwości w tym, co chce robić gracz oraz w jaki sposób zamierza dojść do napisów końcowych. A jest nad czym się zastanawiać, albowiem, jak już wspomniałem, nie samymi wyścigami Sonic and All-Stars Racing Transformed żyje. Jednym z trybów zabawy w kampanii jest wyzwanie, w którym po trasie nieustannie poruszają się zwykłe samochody, symulując ruch drogowy, a naszym zadaniem jest tak pomiędzy nimi lawirować, aby zaliczyć wszystkie bramki rozstawione wzdłuż trasy, zanim skończy się czas. Są również zawody w drifcie, w których na odcinkach z zakrętami znajduje się odpowiedni pas poruszania się, więc jeśli będąc w nim zrobimy poślizg, zdobędziemy punkty. Do tego trybu polegający, do tego tryb polegający na pokonaniu kilku przeciwników jeden po drugim w zawodach na to, kto komu szybciej odjedzie na określoną odległość. Jest jeszcze takich atrakcji kilka i przyznam, że bardzo byłem mile zaskoczony tą różnorodnością zawodów. Przez tą kampanię pochłonąłem niezwykle szybko i bez jakiegokolwiek znużenia. Szkoda tylko, że po napisach końcowych pojawiła się jeszcze jedna nowa mapa oraz czwarty poziom trudności, więc się okazało, że moje starania o ukończenie gry na najwyższym poziomie poszły powiedzmy na marne. Będąc również absolutnie szczerym, to jeśli nowy poziom wyzwania jest jeszcze trudniejszy, to nie wiem, czy chciałbym się z nim mierzyć, bo już hard zjadł sporo moich nerwów. Szczególnie te zawody, w których nie ścigamy się z innymi zawodnikami.
Nie sprawdzałem, jak działa online, więc niestety tego w recenzji nie ocenię. Natomiast Sonic and All-Stars Racing Transformed mnie pozytywnie zaskoczyło i nareszcie mam tytuł z Soniciem, który mi się podobał. Gra nieźle uplasowała się obok dwóch znacznie bardziej renomowanych konkurencji w kreskówkowych kartach, dorzucając coś od siebie do zabawy. Dzięki zmianom w motorówki i samoloty wróciły do mnie miłe wspomnienia z chwil spędzonych z takimi tytułami jak robiące niesamowite wrażenie kiedyś Wave Race sześćdziesiąt cztery z Nintendo sześćdziesiąt cztery oraz tytuł, który prawdopodobnie nikt nie pamięta i mało kto pewnie zna, Engine Racing z P S jeden, o którym właśnie sobie przypomniałem i szukam go na Allegro, bo o Matko Boska, jakie to było super. Zdecydowanie zadowolony jestem również z różnorodności w rozgrywce i wyjścia ponad ramy zwykłego ścigania się. Nie są to karty, które są w stanie zdetronizować moje zamiłowanie do tych z Crashem, które absolutnie uwielbiam i ten ich skillowy feeling, e, bardziej mi pasuje, wkurza mnie losowość i chaos trochę, ale nie na tyle, żeby uznawać to za minus, ale miło wiedzieć, że jest trzecia siła w stawce ogólnie. Czy jesteście fanami Segi, Sonika, czy też nie, to dajcie szansę zmotoryzowanemu jeżowi. I to by było na tyle z tej, wydaje mi się, krótkiej recenzji. E, dzięki za oglądanie tego materiału. E, gameplay nie jest mój. E, macie w opisie link do kanału, z którego gameplay zapożyczyłem sobie. Również w trakcie recenzji gdzieś tam, e, adnotacja o tym była. A dajcie znać w komentarzach, jak wam się ta gra podoba, co sądzicie może o samej recenzji, albo ogólnie zwierzcie się ze swoich planów na przykład na weekend. A dzięki bardzo za oglądanie i trzymajcie się. Na razie, cześć.